Mamy awarię silnika. Systemy alarmowe są wyłączone.
What?
Co?
What?
Zamach, zostaliśmy zaatakowani. Opuścić statek, spadamy.
Whatever, I'm leaving.
Nieważne, idę sobie. Nie ma czasu na ewakuację, to już koniec. Bóg nam nie pomoże. Charlie, nie mamy dużo czasu.
Charlie, we don't have much time.
Musimy dostać się na księżyc.
We need to get to the moon. In outer space!
W przestrzeni kosmicznej nie wiem, dlaczego wrzeszczałeś.
I don't know why I yelled that.
The moon?
Na księżyc,
Why do you need to...
Drum solo.
dlaczego akurat tam? Perkusja.
Pa-pa-ta-ta-pa-ta-ta-ta.
What's on the moon?
Co jest na księżycu?
A huge, scary millipede.
Wielki, przerażający Melepii. To co?
That's what?
To używa tłusto-śluzowatą moc Melepii, aby zniszczyć pieczarę czerwonego wiatru
It's using gross, slimy millipede power to destroy the cavern of the Red Wind. The most...
I don't care.
najbardziej. Nie obchodzi mnie to, nie wiem, dlaczego mnie pytacie, przecież to oczywiste, że nie mam żadnego wyboru.
I don't know why I'm even asking. It's obvious I have no actual choice here. How about we save some time and just go to the freaking moon?
Co powiecie o zaoszczędzeniu czasu i ruszeniu na ten pieprzony księżyc?
Oh my god, that would be amazing!
O mój Boże, to byłoby niesamowite.
I want all! I don't understand how you can do these things!
Nie rozumiem, jak możecie robić takie rzeczy.
So how long is this gonna take?
Więc jak długo to potrwa?
Ah, Charlie, there's a big old bug on your face.
Charlie, na twojej twarzy jest wielki, straszny robak.
What?
Co, gdzie, czy to Melepii?
Where? Is it the millipede?
O mój Boże, Charlie, zdejmij go.
Oh my god, Charlie! Charlie, get it off!
Niczego nie czuję.
I don't feel anything.
To jest ohydne, okej.
Oh, it's so gross and okay. Police!
Policja.
Police! Uh, this is the police!
Tu policja, jesteś otoczony, panie robaku.
We have you surrounded, Mister Bug.
Uh-huh.
Taser him!
Poraź go.
No! Hey!
Stawia opór przy aresztowaniu.
He's resisting arrest!
Nie przestań, tu nie ma żadnego robaka.
Oh, stop it! There's no bug!
On ma broń.
Oh, oh God!
Ma drugą broń.
He's got another gun!
Ah!
We're here!
Jesteśmy.
Yay!
Jesteś gotowy, Charlie?
You're ready, Charlie! I believe in you!
Wierzę w ciebie.
Ready for what?
Gotowy na co? Oto Melepii.
Behold the millipede!
Oh, uh, yeah, here we go.
No tak, zaczyna się.
I am a millipede, I am amazing. I command you to gaze upon my face. You'll never find someone charming as I am. I'm the swankiest bug out in space. I'm a star, I'm a god, I'm a thing to behold. There is none as resplendent as I. With my sleek little legs and my three hundred eggs, oh my majesty none can deny. Because I am a millipede, I am mysterious. When I vanish, I never leave a trace. You will not find a bug with such illusions. I'm a creature of fathomless grace.
Millipede means the Lord, millipede means couture, millipede means grandeur, millipede means savior, millipede means mature, millipede means so pure, millipede means the cure for all the serpents.
I am a millipede, I am a champion. No one else in the universe keeps pace. You'll never find someone quite so enchanting. While I'm here, there's just no second place. I'm an idol, a king, I'm an object of awe. There is none quite so gleaming as I. I've got glamour to spare, you are right when you stare. I'm the who, what, when, where, and the why. Join me! I am a millipede, I am astounding. Wisdom flows from my personage like lace. You'll never find someone darling as I am. I'm the swankiest Tutelary pest, certainly best tries bug out in space.
You did it, Charlie!
Zrobiłeś to, Charlie, pokonałeś Millipede.
You defeated the millipede!
To po prostu wybuchnęło, jak wszystko, co dla mnie śpiewa.
It just exploded like everything does when it sings to me.
Woo! Woo! The cavern is open!
Jaskinia jest otwarta.
Oh, no, I don't want to do it.
Nie chcę tego robić, nie zniosę tego, wy dwaj jesteście straszni.
I can't take any more of this. You two, you're, you're just horrible.
Charlie, listen to me.
Charlie, posłuchaj, to najważniejsza rzecz, o jakiej ci powiemy.
This is the most important thing we've ever needed you for.
Jeśli wejdziesz do pieczary, już nigdy ci nie przeszkodzimy.
If you go into the cavern, we'll never bother you again.
Nigdy?
We
Never.
Obiecujemy, to jest ostatni raz, kiedy nas widzisz, Charlie.
promise it'll be the last you ever see of us, Charlie.
Okay, okay, I'll go in.
Dobra, idę.
Charlie, you're a dream machine.
Charlie, jesteś w maszynie marzeń. Maszyna marzeń.
All right, so we're in.
Okej, więc jesteśmy, co mamy robić?
What do I do? Uh, what is that?
Co to jest?
We've gotten kind of bored.
Jesteśmy tak jakby znudzeni.
We're also bored of the moon, so we're gonna blow it up.
Jesteśmy znudzeni księżycem, więc zamierzamy go wysadzić.
What? Uh, okay.
Co okej, to jak wrócimy na ziemię?
How do we get back to Earth?
Bye, Charlie.
Pa, Charlie.
You've always kind of smelled like a fart.
Zawsze pachniałeś jak pierdnięcie, sądziłem, że chcesz o tym wiedzieć.
Thought you'd wanna know.
Uh, you guys are going a little far this time, huh?
Chłopaki, tym razem posunęliście się nieco za daleko.
Guys?
Chłopaki.
Guys? Guys!
Charlie, nie mamy sporo czasu.
Charlie, we don't have much time.
Oh, starfish.
Rozgwiazda, oni próbują mnie zabić.
They're, uh, they're trying to kill me.
Wszystko się wyjaśni, ale wpierw wykonam swój obowiązek.
All will be explained, but first you need to wish on me.
What?
I'm a star.
Pomyśl życzenie. Co?
Make a wish.
Jestem gwiazdą, pomyśl życzenie o powrocie do
Wish to go home.
All right, but what happens to you?
domu. A co z tobą? Po prostu
And
Just do it, my love.
zrób to, kochanie, życz.
I wish to go home.
Chcę do domu. O Boże.
Oh my God!
Yay! Bye, Charlie.
Pa, Charlie.
Okay, who's next?
Okej, kto następny?
Oh, hello.
Cześć. Cóż, to żenujące.
Well, this is embarrassing.
Jolo. Czytał Bookcerzyk kropka P L.